Właśnie próbuję opuścić Zieloną Górę. Dotarłem tu pociągiem. Czekają mnie 3 dni ciekawej wędrówki pod dość nietypowym schronieniem, które sam wykonałem, ale to zobaczycie dziś wieczorem. No i z bardzo ciekawym finałem wyprawy, ale to też zostawię wam jako niespodziankę. Życzę miłego seansu i idziemy na biwaczek. Wreszcie upragnione lasy. 7 kilometrów ponad, żeby wyjść z cywilizacji. No trochę jest. Ale dobry obiadek po drodze jeszcze się udało zjeść, więc też bardzo fajnie. Trochę się ubiełczyłem. Aparacik, którym kręcę. Tu nowa zabawka. Już parę ujęć z niej widzieliście. Przy pasie. Plecaczek. Ten, który sam sobie uszyłem w takim trochę tradycyjnym stylu. Wszystko, wszystko w plecaku 14 kilo. Łącznie z wodą, którą... No po prostu nie mam pojęcia, jak tutaj w ogóle z wodą. Postanowiłem, że więcej trochę zabiorę. Mam 3 litry wody. Będę dzisiaj nocował nad Odrą. Z Odry prawdopodobnie nie będę czerpał wody, bo nie wiem, jak tutaj z chemicznymi zakażeniami w tym miejscu. A mam filtr tylko mechaniczny, mini Sawyera, plus ewentualnie gotowanie wody. Ale na razie mam jej taki zapas, że nie jestem zmuszony w żaden sposób korzystać ze źródeł naturalnych. No i tak, w planie dzisiaj 20 km do przejścia, już jestem za połową. Solidnie. Przyjemnie się bardzo idzie. W lesie się zrobiło wreszcie trochę mniej gorąco, bo tak w pociągu 26 stopni, 27 termometr pokazywał zewnętrzną temperaturę, więc no gorąco, nie fajnie. Testuję koszulę lnianą, białą. Zobaczymy, jak bardzo uda mi się jej nie ubrudzić na tym biwaku. <laughs> Aj. Do zobaczenia na miejscu.
Słuchajcie, na mapie kawał rzeki z nazwą i przekonany, że sobie siądę, w lesie jestem, jest pięknie, że może nogi pomoczę, albo nawet jak będzie super woda, to przefiltruję zupełnie zapas. No i zobaczcie, tak wygląda rzeka. Tak wygląda rzeka, która jest zaznaczona na mapie jako rzeka i ma swoją nazwę i w ogóle, i płynie do miejscowości i cholera. Tam nawet błota na dnie nie ma. Kurde, jak wy sobie z wodą radzicie? Naprawdę mam wrażenie, że jak na dłuższą wędrówkę nie zabiorę bukłaka 10 litrów, to umrę z pragnienia po 3-4 dniach. Po prostu jakaś makabra. Nie wiem, naprawdę. Na mapach pozaznaczane, w terenie teoretycznie powinno być, a potem się przychodzi na miejsce jeziorko, wyschnięte na wiór. Strumyk, wyschnięty na wiór. Kiedyś miałem sytuację, że przeszedłem przez strumyk i się nie zorientowałem, że to był strumyk. <laughs> Tak był wyschnięty, a go szukałem. <laughs> Dopiero jak na mapę zwróciłem uwagę, mówię, kurde, już 20 metrów za tym strumykiem jestem. Masakra. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym i w ogóle jak sobie radzicie, bo przy dłuższych wędrówkach woda staje się naprawdę dużym problemem. I to nawet gdzieś tam w górach, gdzie idziemy graniami i nie ma tych strumieni, też jest problem. Trzeba specjalnie schodzić nie wiadomo gdzie w doliny. No, a tu na nizinach to przy takich słonecznych dniach jak teraz w ogóle zapomnieć trzeba o wodzie. Odra będzie najbliższą rzeką, którą spotkam prawdopodobnie za 7 kilometrów.
Właśnie spotkałem pana na skuterku. <laughs> Przez środek lasu. Przez środek lasu popitala. Cały fioletowy, cały. Zatrzymał się, dzień dobry, dzień dobry, widzę, pan fotografuje. Ja aparat na szyi niosę. Mówię, tak, bardzo ładne lasy, pierwszy raz tu jestem. O, ja właśnie na jagodach byłem. <laughs> Widać. <laughs> Ale wyglądał, jakby się w tym tarzał, naprawdę. No ewidentnie punkt obserwacyjny. Ale cholera, co to jest? Ktoś tam siedzi na górze. Ciekawe. No nic. Idę dalej. Bladego pojęcia nie mam, co to było. Ale skoro ktoś tam siedzi na górze, to nie będę przeszkadzał. Poza tym jakoś mnie nie kręcą tego typu konstrukcje w lesie. <laughs> Takie zacne pióro znalazłem. Widać? Nie wiem, w którą stronę. O, tak. <laughs> Dobrze się idzie. 19 km za mną. Do celu 3 km 100 metrów. No i jeszcze na miejscu trzeba będzie znaleźć miejsce na schronienie i bezpieczny biwaczek. Ale myślę, że w tym to akurat z tym nie będzie problemów. Gdzieś przy brzegu Odry się rozbije. Ja już bym sobie usiadł. Jednak co 19 km to 19 km. Ale bardzo przyjemnie się idzie. Tym razem ubiór, buty, wszystko dopasowane do tropikalnych warunków. Koszula też się świetnie sprawdza. Jest biała i tak się człowiek nie nagrzewa koszmarnie. Także jeszcze 3 km idziemy.
Dotarłem na miejsce. Chyba mi się nie chce jednak schodzić do wody. Za ładnie. No i schronienie gotowe. Jest to raczej niewierna kopia polskiej pałatki. Uszyta z prześcieradła, więc dużo lżejsza i impregnowana woskiem pszczelim z parafiną mieszaną. Więc mamy konstrukcję ważącą 600 gram, w miarę wodoodporną. No i pod tym sobie rozłożę legowisko. Mamy tutaj mocowanko na maszt, szlufkę do podwiązywania, drugą szlufkę, jakby trzeba było jeszcze podwiązać. Są szlufki powzmacniane na śledzie. Jest ściągacz, tak jak w polskiej pałatce. Zaciągamy i można to nosić jako poncho. Nie ma tylko dziur na ręce, ale to nie jest jakieś nie wiadomo jak istotne w tej konstrukcji. No i dzisiaj pierwsza noc. Zobaczymy, jak się sprawdzi, ale nie przewiduję deszczu tak czy inaczej.
Co za smutny widok. Połamałem sobie statyw. Coś będę kombinował. Niedobrze. Tak wyglądać będzie moje spanie. O. Nie dam się komarom. Dużo ich tu lata. Wściekłe są. Nie ma co się umartwiać. Słuchajcie, mózg mi zaraz odparuje. Takiej ilości komarów nigdy w życiu nie widziałem. Wszystko tu śpiewa i jęczy tym bzyczeniem tych skrzydełek małych. Masakra. One są wszędzie po prostu. Dobrze, że tą moskitierę wziąłem, bym tu umierał. Więc idę spać. 22. Dzień dobry. Chyba trzeba stąd znikać jak najszybciej. Komary nie odpuściły całą noc. Chyba w jakimś systemie zmianowym pracują. Skubane, po prostu próbowały mnie zagryźć przez całą noc. I ciężko się strasznie spało, bo to bzyczenie po prostu to jak hałas regularny cały czas. To... No nie ma co. Jest dosyć wcześnie, bo jest 6 rano, ale już dłużej. Tutaj nie wytrzymam z tymi komarami. Lecę zjeść śniadanie gdzieś indziej. Gdzieś się wydostanę z tego lasu parszywego i gdzieś sobie zjem śniadanie.
Dzień drugi zaczął się bardzo fajnie. O 6 rano się obudziłem. Wstałem i chciałem jak najszybciej uciec od tych komarów. Teraz minąłem przepompownię i idę wzdłuż Odry do mostu. I ten most też jest dosyć ciekawy, bo to jest most kolejowy przekształcony w most turystyczny. Jest na nim ścieżka rowerowa, jest przygotowany tak, że pieszo można przez niego przejść. Co ciekawe, cały fragment linii kolejowej został zamieniony właśnie w ścieżkę turystyczną. Zaadaptowany został stary dworzec, prawdopodobnie się tam zatrzymam, są fajne wiatki, można sobie usiąść i tam zjem swoje śniadanie. <clears throat> Zabrałem ze sobą troszkę kiełbaski. Nie jestem pewien, czy ona przypadkiem nie umarła z powodu wczorajszego upału. Dziwny zapach ma. Jak będę wyciągał na śniadanie, to sobie sprawdzę dokładnie, obwęszę ją. Czy to jest godne jedzenia, czy nie. No i tak, będę miał problem z wodą. Tak jak myślałem, wczoraj wypiłem całe 1,5 litra z bukłaka. Wypiłem jeszcze, zanim wyszedłem z Zielonej Góry, wypiłem sobie napój, jakieś iced tea, całkiem spore. Także już widzę, że dużo tego poszło. A dzisiaj ma być jeszcze cieplej niż wczoraj. A mam tylko 1,5 litra wody przy sobie. A jeszcze został trzeci dzień. Będę przechodził przez malutkie miasteczko. Sklepu prawdopodobnie tam nie uświadczę, ale rozsądnym będzie zapytać się o wodę pitną. Tak, żeby jakiś gospodarz mi nalał do butelki po prostu. I tyle. Nie będę liczył na to, że znajdę jakieś fajne źródło wody. Bo na przykład tutaj to absolutnie żadnego, a to, co właśnie mijałem gdzieś przy Odrze, to jeszcze przy przepompowni jakiejś, prawdopodobnie ścieków. Nie. Nie, stąd wody pić nie będę.
Zobaczymy, jak to się potoczy. Mam nadzieję, że tego trzeciego dnia nie będę o suchym pysku szedł. Raczej w jeden dzień się nie zrobię sobie krzywdy. No ale fajnie by było mieć tą wodę. Już nie wspominając o tym, że nawet nie ma czym twarzy przepłukać. No nic, idę dalej. Denerwuje mnie ten aparat. On był świetny do kręcenia na biwakach stacjonarnych, tak jak byliśmy w Finlandii. Tutaj, kiedy się dużo wędruje, rozkładanie go, składanie i jeszcze z powerbankiem, to jest masakra. W ogóle nie powinien wisieć na szyi, bo ściąganie go z szyi już jest upierdliwe. Powinien być gdzieś przy pasie. Złamany statyw też nie pomaga, bo jeszcze jest dodatkowa czynność, ja tą nóżką po prostu go podpieram. Stawiam na dwóch i podpieram trzecią. Potem już się nie da regulować aparatu, bo się wszystko wywraca. Kamera lepsza była. Mimo że cięższa, to lepsza, bo miała swoją baterię i przy pasie założona po prostu. Wyciągnięta, nagrane, schowana, zapomniane. A z tym aparatem to jest rzeźba. Ja go teraz chowam do plecaka. Wyciągnę go, jak dojdę na miejsce biwakowe. A może jeszcze tutaj pokręcę trochę moje jedzonko. <clears throat> Dron się ładuje. Muszę sobie zrobić chyba do tego aparatu jakiś... Znaczy kupić baterię przede wszystkim, coś wymyślić. Najlepiej jakby statyw też był zintegrowany z aparatem już tak, że można to poskładać tak, że nie zajmuje więcej miejsca niż sam aparat. Nie, muszę coś pomyśleć. Dobra wiadomość jest taka, że będę miał wodę. Zatrzymałem panią jadącą na rowerze. Zapytałem o sklep i okazuje się, że 4 km prawie na mojej trasie jest sklep we wsi. Minimalnie modyfikuję trasę i będę szedł po zapas wody. Kupię sobie pewnie jeszcze coś dobrego. Zobaczymy zaraz, jak moje jedzenie przeżyło te upały.
No i ruszam. Stary dworzec w malutkiej miejscowości, przekształcony w wiatki, stoły. A tutaj kiedyś biegły tory. Tam widać most. Idę, wypiłem jeszcze herbatę, posiedziałem sobie dobre półtorej godziny, odpocząłem, przyjemnie, mam dzisiaj dużo czasu. A teraz misja sklep.